Mam taką propozycję. Zróbmy jasełka. Już różne formy przerabialiśmy, i muzyczne, i w autobusie. A dziś zróbmy takie wielkie, takie mega jasełka, żeby każdy bez wyjątku był zaangażowany. Nie, nie będę każdemu dawać roli do wyuczenia, ani tym bardziej zmuszać, by był tą czy tamtą postacią. Sam pomyśl, kim chciałbyś być, kogo odegrać, do kogo się upodobnić. Ty musisz zdecydować. Pewnie marzeniem wielu kobiet jest, by zagrać Maryję. To w końcu główna rola, poza tym zaszczyt. No i jest taka delikatna, taka skromna, taka oddana. Oto ja, służebnica Pana. Rola męska, co tu dużo mówić, żeby tak być Józefem, tym, na którym Maryja mogła polegać, który gwarantował bezpieczeństwo i sprawdził się w tej roli. Cichy, oddany, ale też mocno stąpający po ziemi. Można być aniołem, jednym z wielu. Przecież całe zastępy ich było. Takim śnieżno-białym, czystym, tym, który głosił chwałę na wysokości Bogu, a ludziom przynosił pokój. Tym, który tak naprawdę obwieścił, że tam w Betlejem narodził się Bóg. Ważna misja i dająca innym nadzieję. Trzeba jeszcze dobrać kogoś do roli pasterzy. Tych też może być wielu.
Rzadko kto chce nimi być, a w sumie to taka niewymagająca rola. Ani specjalnie prezencji nie trzeba mieć, a w sumie odzywać się też nie za wiele. Wmieszani w tłum, często anonimowi, prości dla wielu obserwatorów, naiwni. Usłyszeli coś od aniołów i od razu pobiegli. Nawet nie sprawdzili, nie zapytali. A jednak stanęli na wysokości zadania. Przynieśli to, co kto miał. Oddali pokłon, uznali w tym dziecku Boga. Zwyczajni i tacy wierzący. Może być jednym z nich? W jasełkach są też mędrcy, królowie, magowie, czy jak ich tam nazwiemy. Tych ról nie ma wiele. Gdyby się tak załapać do jednej, choć przez chwilę być ważnym, poczuć władzę, doświadczyć bogactwa, no i być takim dostojnym, bądź co bądź trochę zagubionym. Do końca nie wiedzieli, co jest grane, gdzie iść, kogo szukać. No ale pozycja. Fajnie by było z taką rolą się zmierzyć. Jeszcze mogę być w jasełkach Herodem. Oj, mam nadzieję, że w tym gronie nie ma chętnych do tej roli. Choć dzisiaj tak łatwo Herodem się stać. Człowiekiem wyrachowanym, perfidnym, przebiegłym, dwulicowym, nieokreślonym, który jak zawieje, a w dodatku zakłamanym, niby wskazuje Pana, mieni się wierzącym, a tak naprawdę jest przeciw. Chce zniszczyć to, co z dzieciątkiem ma związek. Kim chcesz być? Kogo odegrać? Do kogo się upodobnić?
Najłatwiej być statystą. Nie wychylać się, nikomu nie narażać, bez odpowiedzialności. No więc zróbmy jasełka. Kto w nich najbardziej mi imponuje? Kim chcę być? A może byś był w tych jasełkach dzieciątkiem? Co o tym myślisz? Nie przewidziałeś takiej propozycji, a powinna być na pierwszym miejscu. Być jak Jezus. On po to stał się człowiekiem, aby mi było łatwiej stawać się jak On. Różne role w życiu pełnimy, różni jesteśmy, ale w tych jasełkach wszyscy mamy być dzieciątkiem. Mam wczuć się w rolę Jezusa. Przecież zostałem stworzony na obraz i podobieństwo Boga. Nigdy Bogiem się nie stanę, ale mam starać się coraz bardziej być podobnym do Niego. Jaką więc rolę chcesz zagrać? Kim chcesz być? Przemyśl jeszcze raz.